Nie możesz się porównywać do innych za żadne skarby, gdyż każdy z nas dostał w zamian coś innego. Oczywiście, wszystko jest do zdobycia, ale pamiętaj, że zazdrość nic nie da. Jedynie liczy się twoja determinacja i wiara w dążeniu do celu. I pamiętaj, że na przykład jedna osoba może dostała, nie wiem, umiejętność, że dosłownie nie chodzi na lekcje matematyki, ma same piątki, wszystko jakby zdaje na piątkę, a wiadomo, a nie wiem, druga osoba na przykład dostała genetykę na przykład do mięśni bardzo dobrą i po prostu nie musi chodzić na siłownię, a wygląda lepiej niż niektórzy po kilkunastu nawet latach chodzenia na siłownię. I wiadomo, przykładów mogło być tysiące, tylko pamiętaj, że właśnie ty nie możesz, nie wiem, myśleć, że o, oni mają to, oni mają to. Nie, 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 ty właśnie musisz odkryć, co ty dostałeś zamiast nich, ponieważ naprawdę wszyscy dostaliśmy swoje unikatowe cechy i nie możemy żyć i porównywać się do innych, że o, ja bym chciał te cechy, co on. Nie, ty dostałeś swoje, czy ty dostałaś swoje unikatowe i pamiętaj, że serio, zazdrość nic totalnie nie da. Nie da się nic zazdrością zdobyć, no bo co? Będziesz zazdrościł, że nie wiem, ktoś ma dziewczynę i co? Wiesz, to właśnie źle świadczy o tobie, że zamiast na przykład zrobić wszystko, żeby mieć tą dziewczynę, czyli nie wiem, pokochać siebie, rozmawiać z innymi ludźmi, po prostu żeby, wiadomo, nawet po prostu pole jakby do zdobycia dziewczyny sobie, można powiedzieć, że wydeptać, tak bym to powiedział. A zazdroszcząc, co zrobisz? Nic, tylko pokazujesz, że właśnie dlatego nie masz tej dziewczyny, albo dlatego nie masz tych pieniędzy, albo dlatego na przykład źle w ogóle się nie możesz nic nauczyć, po prostu zazdrościsz zamiast się wziąć za siebie i to jest akurat smutna prawda, ale serio, musisz jakby pamiętać, że zamiast właśnie tej zazdrości musisz po prostu coś zrobić i serio, nie przejmuj się i wszystko będzie dobre. Dostałeś swoje jakby unikatowe cechy i po prostu musisz dążyć do własnego celu. Nie możesz też spełniać jakby marzeń innych, nie. Musisz najpierw spełnić swoje wszystkie marzenia i potem dopiero myśl o innych, o marzeniach innych i to mi się wydaje, że jest bardzo dobre i oczywiście rób wszystko w zgodzie ze sobą. Jeśli czujesz, że na przykład teraz chcesz się pouczyć, to oczywiście się ucz, ale jeśli czujesz, że pójdziesz się uczyć, ale nic się nie nauczysz, to nawet nie rób tego. Rób po prostu to, co czujesz, ale oczywiście też musisz coś jakby zbudować, żeby móc jakby to czuć, że nie wiem, chcę coś robić czy nie, ale no musisz jakby te takie dobre nawyki zbudować i serio, jest to bardzo ważne i twoja determinacja wygra twoje życie, ale musisz po prostu robić, musisz działać i serio, i być zdeterminowany. Ty powiedziałeś, że to zrobisz, czy ty powiedziałeś, że to zrobisz i to po prostu to zrobisz i tyle. Koniec, kropka.